Każdy z nas popełnia w swoim życiu błędy. Niektóre z nich da się w jakiś sposób naprawić. Gdy powiemy komuś kilka gorzkich słów, często wystarczy słowo przepraszam. Gdy źle zapiszemy coś długopisem lub piórem, to możemy użyć korektora lub bez konsekwencji skreślić to i napisać jeszcze raz. Niestety ludzie robią również pomyłki, za które muszą słono zapłacić. Wieżowiec, który odbija słońce, podpalając przechodniów? A może kosztowny pociąg, który nie mieści się na peronie? W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka najbardziej kosztownych ludzkich błędów w historii. Zapraszam do oglądania. Budynek, który palił samochody. Wyobrażacie sobie budowlę, która mogłaby usmażyć jajko na ulicy, roztopić samochód, gotować produkty spożywcze oraz rozpalać ogień na zewnętrznych wycieraczkach? Wierzcie lub nie, ale taki twór istniał naprawdę. Był to niezwykle kosztowny błąd, z którym musieli się zmagać inżynierowie i konstruktorzy wieżowca, wartego dwieście dwadzieścia milionów funtów w Londynie. Budynek miał szklaną konstrukcję. Już po jego otwarciu ludzie mówili na niego, że wygląda jak krótkofalówka. Oprócz tego miał wyraźnie zakrzywiony kształt, który odbijał światło słoneczne na jedną z ulic w Londynie o określonej porze dnia. W tamtym momencie nie tylko nie można było spojrzeć w górę na trzydziestopiętrowy budynek, ale nawet nie można było zaparkować samochodu w pobliżu. Ci, którzy się na to zdecydowali, często uszkadzali swój pojazd. Zewnętrzne elementy ich samochodów były stopione i wypalone. W pobliżu właściciele budynków musieli również usunąć wycieraczki, aby nie dopuścić do pożaru. Odbite promienie powodowały pożary, dlatego inżynierowie musieli podjąć działania. Na zewnątrz budynku dodano specjalną osłonę, aby ten nie odbijał już tak silnie światła. Na szczęście rozwiązało to problem. Zatopiona łódź. Popełnienie jednego lub dwóch małych błędów w życiu nie jest wielką tragedią, ale gdy popełnimy jeden kolosalny, to możemy się po nim nie pozbierać. Dowodem na to jest załoga tego kontenerowca o nazwie Arena. Ta dwustutrzydziestopięciometrowa łódź płynęła po mieliźnie na rafie przy Nowej Zelandii w dwa tysiące jedenastym roku. Na swoim pokładzie miała setki ton niebezpiecznych i toksycznych materiałów oraz duże ilości oleju napędowego. Niestety teraz wiele z tego wylądowało w oceanie. Była to jedna z najgorszych katastrof morskich w historii Nowej Zelandii. Nie wiadomo jednak, czym była spowodowana. Czy to przez złe warunki pogodowe, a może to błąd w nawigacji. Niezależnie od powodu utrata ładunku i naprawa szkód kosztowała wiele milionów dolarów. Spartaczony most. Most Millennium Bridge między Londynem a Bankside na południu miasta został uznany za jeden z najbardziej nieudanych projektów inżynierskich. Jego otwarcie miało miejsce w dwutysięcznym roku.
a budowa kosztowała około dwadzieścia dwa miliony funtów. Jednak obiekt ten zamknął się prawie tak szybko, jak się otworzył. Wszystko przez to, że bardzo niebezpiecznie się kołysał. W dniu otwarcia tysiące pieszych zaczęło nim przechodzić, ale okazało się, że bujają oni most zbyt gwałtownie. Inżynierowie odpowiedzialni za jego budowę rwali włosy z głowy, nie mogąc dojść do sedna problemu. Początkowo zakładano, że cały ten nowoczesny projekt był porażką i nie był w stanie uwzględnić siły nacisku nóg pieszych. Jednak, jak później ustalono, to, że ludzie po nim chodzą, nie było problemem. Chodziło o bardzo niewielkie siły, które każda osoba wytwarzała, próbując zachować równowagę. Most nie wiedział, co zrobić z tym dodatkowym naciskiem i nikt tego nie przewidział. Dwa lata później, po zamontowaniu dziewięćdziesięciu dodatkowych amortyzatorów, most został ponownie otwarty. Obecnie nie stanowi zagrożenia, ale poprawki kosztowały sześć milionów funtów. Wszystko dlatego, że inżynierowie nie wiedzieli, w jaki sposób ludzie chodzą po mostach. Francuskie pociągi. Kiedy kupuje się nowy samochód, większy niż poprzedni, warto zadbać o to, aby zmieścił się on w waszym garażu. W przeciwnym razie będzie to niezła wtopa pieniędzy. Być może francuska spółka kolejowa S N C F powinna sprawdzić to i owo, zanim wydała piętnaście miliardów dolarów na swoje nowe pociągi dużych prędkości T G V w dwa tysiące czternastym roku. Pociągi okazały się zbyt szerokie dla stacji kolejowych, na które miały przyjeżdżać. Firma odkryła to jednak zdecydowanie za późno. Musiała wydać co najmniej pięćdziesiąt pięć milionów dolarów na modernizację wszystkich peronów, aby upewnić się, że będą pasować do wagonów. To tak jakbyście kupili nowy samochód, a potem specjalnie dla niego zburzyli garaż i zbudowali nowy, większy. Kierownik sieci kolejowej próbował ratować się z tej sytuacji. Twierdził on, że modernizacja wszystkich stacji i tak była w planach. Szkoda tylko, że przez długi czas nowo zakupione pociągi nie miały jak jeździć. Koszt modernizacji stacji wynosił około jednego procenta budżetu sieci na naprawy i konserwację. Broda Tutenchamona. Możemy sobie tylko wyobrazić horror, jaki przeżywali pracownicy muzeum, gdy podczas pracy na wystawie przypadkowo oderwali brodę ze starożytnej, bezcennej złotej maski króla Tutenchamona z Muzeum Egipskiego w Kairze. Próby ponownego przyłączenia uszkodzonego elementu zajęły im dziewięć długich tygodni, ale doprowadziły również do zdumiewających odkryć. Tuż po oderwaniu pracownicy ze strachu prawdopodobnie chcieli spakować się i uciec z kraju, aby uniknąć konsekwencji. Wzięli się jednak w garść i podjęli próbę naprawy tego bezcennego eksponatu. Doszli też do wniosku, że skoro i tak ten element im się urwał, to czemu nie zrobić mu bardziej dokładnej analizy? W końcu i tak bardziej go nie da się zepsuć, prawda?
Dzięki tym szeroko zakrojonym badaniom muzealni pracownicy odkryli, że już kiedyś wcześniej broda ta odpadła z maski. Jak się okazało, ułamany element był już wcześniej sklejany. Niestety niedokładnie, dlatego ponownie się ukruszył. Aby nie powodować bardziej kosztownych szkód, pracownicy spędzili ponad dwa miesiące na skanowaniu trójwymiarowym tego elementu. W dodatku używali oni niezwykle precyzyjnych drewnianych elementów do usunięcia żywicy przed zastosowaniem wosku pszczelego jako kleju. Udało im się go tak naprawić, że na pierwszy rzut oka nie widać, że coś z nim było nie tak. Utracone bitcoiny. W internecie krąży wiele szalonych historii o tym, jak ludzie kupowali cyfrową walutę bitcoin, kiedy była ona niewiele warta, a teraz są miliarderami. Kąpią się w pozłacanych wannach i jeżdżą luksusowymi samochodami. Są też inne, nieco bardziej bolesne historie osób, które kupiły kryptowaluty, a następnie je zgubiły. Brytyjski informatyk James Howells przeżył właśnie taką historię. W dwa tysiące dziewiątym roku wykopał on siedem i pół tysiąca bitcoinów na swoim laptopie. Kiedy przestał kopać, sprzedał na części swój komputer na aukcjach internetowych. Zachował jednak dysk twardy z bitcoinami na wypadek, gdyby któregoś dnia były coś warte. Kiedy sprzątał swój dom w dwa tysiące trzynastym roku, przypadkowo wyrzucił ten dysk, który teraz prawdopodobnie jest gdzieś zakopany pod tonami śmieci na wysypisku w Newport w południowej Walii. Dopiero po czasie mężczyzna zdał sobie sprawę, że każdy jeden bitcoin wart był siedemnaście tysięcy funtów, co oznaczałoby, że miałby około stu dwudziestu siedmiu milionów funtów. James próbował odzyskać ten dysk, odszukać go w śmieciach. Pracownicy wysypiska powiedzieli jednak, że nie jest to możliwe, ponieważ przeczesywanie wysypisk nie jest zgodne z prawem. Nie ma wątpliwości, że James zawsze będzie pamiętał dzień, w którym wyrzucił dysk wart setki milionów funtów. Gadżety ze Star Wars. Większość ludzi raczej nie będzie żałowała tego, co przydarzyło się Lucasowi. Lucas, twórca Gwiezdnych Wojen, i tak już jest miliarderem, ale mógłby być jeszcze bogatszy. Wytwórni Fox niezbyt podobał się pomysł sfinansowania filmu o statkach kosmicznych, robotach i świecących mieczach. Aby jakoś ich przekonać, George postanowił przenieść na nich wszystkie prawa do sprzedaży gadżetów ze wszystkich filmów z Gwiezdnych Wojen, aby mieć pewność, że te produkty dostaną od wytwórni zielone światło. Oznaczało to, że za każdą zabawkę, plastikowy miecz świetlny lub cokolwiek innego związanego z Gwiezdnymi Wojnami George nie dostanie nic. I możecie pomyśleć, że to nic takiego. W końcu zarabia na wielu innych rzeczach związanych z tą marką. Jednak czy wiecie, ile gadżetów ze Star Wars zostało sprzedanych?
Już na początku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, zarobki przekroczyły sto milionów dolarów. Dzisiaj liczy się je w miliardach. Mimo to ojciec Gwiezdnej Sagi nie żałuje, ponieważ jego majątek obecnie szacuje się na pięć miliardów dolarów. Z pewnością ma za co żyć. Katastrofa bombowca B dwa. Aż strach pomyśleć, że odrobina wilgoci może kosztować kogoś cztery miliardy dolarów. Tak jednak było w przypadku Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych, kiedy w ułamku sekundy rozbiły się dwa bombowce Stealth Kansas. Wraz z trzema innymi bombowcami te imponujące maszyny startowały z bazy Sił Powietrznych Andersen. Było to duże wydarzenie dla amerykańskiego wojska. Wszystko było dokładnie zaplanowane i miało pójść gładko. Premierowy lot został nawet nagrany. Miał to być film do archiwum. Sprawy jednak potoczyły się bardzo szybko i dość katastrofalnie. Obaj członkowie załogi bombowców B dwa wznieśli się na niewielką wysokość w powietrze i po chwili runęli na ziemię. Samolot spadł, a potem stanął w płomieniach. Na szczęście nikomu nic złego się nie stało. Wszyscy jednak obserwowali, jak półtora miliardowy statek poszedł z dymem. Przez kolejne miesiące naukowcy zastanawiali się, co poszło nie tak. Jak się okazało, problemem była pogoda. Ulewny deszcz tego dnia spowodował, że wilgoć dostała się do czujników przepływu powietrza, które następnie przekazały nieprawidłowe dane wejściowe komputerom kontroli lotów. Spowodowało to powolną prędkość startu. Przez to samolot nie mógł się wzbić w powietrze. I chociaż straty pieniężne były kolosalne, to wszyscy wyszli z tego cało i zdrowo. Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o tych niezwykłych przypadkach? Wyobraźcie sobie utratę milionów dolarów przez jakiś jeden mały głupi błąd. Ciężko potem żyć z takim brzemieniem. A może kiedyś sami popełniliście gafę, która was słono kosztowała? Napiszcie o tym w komentarzu. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!